Witajcie widzowie w kolejnym filmie na kanale i tak jak widzicie po tytule tego odcinka, witam was serdecznie w recenzji filmu Ekipy, czyli filmu sto dni do matury. No powiem tak, jest to dość szczególna okazja, ponieważ nie dzieje się to na co dzień, że taki film trafia do kina, no i też dlatego, że jest to szczególna okazja, to uznałem, że wam się pokażę i nagram ten film z twarzą. Ja filmy z twarzą nagram dość rzadko, bo tak raz, dwa razy w roku, no i uznałem, że to jest właśnie ten moment, kiedy można by to zrobić. Także co, nie ma co więcej przedłużać, także przejdźmy do rzeczy i pogadajmy. I zacznijmy od takiej rzeczy, z którą myślę, że część z was się ze mną zgodzi, że ja na ten film poszedłem tylko dlatego, że jest to film ekipy. No bo nie oszukujmy się, film sto dni do matury, taki właśnie film tego typu, gdyby nie był tworzony przez ekipowiczów, to czy ten film odniósłby jakiś wielki sukces, czy tyle ludzi by się nim zainteresowało? Wydaje mi się, że nie, bo jest to film taki dość prosty i raczej nie wywołałby jakiegoś większego szumu i o wiele mniej osób zdecydowałoby się na to, żeby na ten film pójść do kina. Tylko raczej byłoby na takiej zasadzie, przynajmniej ja bym tak miał, że gdybym go później ujrzał na przykład na Netflixie, to może byłoby tak, że w jakiś dzień bym uznał, ej, mam dzisiaj ochotę na tego typu film i bym go sobie obejrzał. No a skoro jest to film ekipy, czyli największej grupy influencerskiej w Polsce, największego projektu, jaki kiedykolwiek istniał w historii polskiego YouTube'a, no to z automatu ten film dostaje większe zainteresowanie. No i właśnie, mamy film ekipy, w którym grają ekipowicze i to jest jego największy problem. Bo nie oszukujmy się, ekipowicze nie są aktorami, to są po prostu influencerzy, którzy mają dobre obycie z kamerą i przed kamerą radzą sobie dobrze, ale to przed kamerą YouTube'ową, ale przed kamerą filmową już nie do końca. Znaczy tak, dzięki temu ich obyciu z kamerą nikt z nich nie odwalił jakiejś głupoty, takiej naprawdę bardzo poważnej, że jest wręcz cringe'owej, jeżeli chodzi o ich aktorstwo. Nie, bardziej jest tak, że po prostu oni nie grają w tym filmie. Oni po prostu w tym filmie są. I na tym się historia kończy. Ale mamy kilka wyjątków, jak chociażby postać Bartka Kubickiego, on się Zawadki nazywał i on miał zagrać tam takiego typowego głupka, typowego banana. I wiecie, zagranie głupka to nie jest coś, co jest bardzo trudne, ale zagranie głupka dobrze, to już jest wyzwanie. Bo jak ten głupek zrobi coś głupiego na ekranie, no to my z automatu powinniśmy się śmiać, powinno nas to bawić. Natomiast jeśli chodzi o Bartka Kubickiego, to ja miałem tak, że albo miałem zero reakcji, albo miałem z cringe'u. Kolejną osobą jest Kinga, która gra tą jakąś aktorkę i w ogóle to jest bardzo ciekawe, bo Kinga tam w niektórych scenach ma przyaktorzyć. Na przykład jak tam w scenie w ministerstwie, dobra, nieważne, nie będę spoilował. W każdym razie ona ma czasami przyaktorzyć i jak ma przyaktorzyć, to wychodzi jej to jakkolwiek okej. Tylko że wiecie, oni sami jednak są aktorami, oni są w filmie, w którym mają zagrać. A w momencie, kiedy Kinga gra tylko w konkretnych scenach, kiedy jej postać ma przyaktorzyć, ale ona sama nie aktorzy jako ogólnie ta cała postać, no to no wychodzi to średnio. No i też jeszcze sam Świeży, który gra głównego bohatera, czyli Daniela. Tutaj szczerze mówiąc mam trochę problem. W sensie, ja nie wiem dlaczego, ale Świeży jako główny bohater wypada jakkolwiek okej. Nie wiem tylko, czy dlatego, że Świeży jest sympatyczną postacią, czy dlatego, że jest głównym bohaterem i najwięcej z nim obcujemy i da się jakoś go polubić. Nie wiem dlaczego, ale po prostu jakkolwiek wypada dobrze na tle innych. Może było po prostu tak, że ze wszystkich ekipowiczów został wybrany ten, który najlepiej by się nadawał na głównego bohatera, który po prostu wygląda najlepiej jako główny bohater.
I dlatego padł na świeżego. Bo na przykład nie wyobrażam sobie, żeby głównym bohaterem miał być, nie wiem, Mortaciu na przykład. Nie, absolutnie nie. Świeży zdecydowanie to jest o wiele lepszym pikiem. To był chyba po prostu najlepszy pik z tego, co było. A, i bym zapomniał, bo jeszcze jest wujek Łuki. Wujek Łuki to z nim w ogóle jest ciekawa sprawa, bo on nic nie mówi. On po prostu siedzi i jest ubrany w pewien konkretny sposób. Nie będę wam mówił jaki, ale z jakiegoś powodu jak spojrzałem na wujasa, to miałem takie ej, fajnie. Ale okej, odbiegając od tematu ekipowiczów, to mamy też w tym filmie aktorów, faktycznych naszych polskich aktorów, którzy wypadają naprawdę dobrze. Oni faktycznie dobrze grają swoje role, jedynie co to cierpią na głupotkach fabularnych, które się pojawiają, ale o tym może troszeczkę później. Tu na moją szczególną uwagę zasługuje aktor grający dziadka świeżego. No dziadek po prostu to jest, to jest taka super postać, naprawdę dziadka też się chciało śledzić. Fajnie też, że w tym filmie swoją krótką scenę miał Dariusz Kowalski. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to aktor grający Janusza Tracza, jest to biznesmen i gangster z takiego serialu Plebania. I Janusz Tracz jest do dzisiaj uważany za jednego z lepszych czarnych charakterów w historii polskiego kina. I jak ja zobaczyłem pana Dariusza, którego nie widziałem od bardzo dawna, od momentu, kiedy już nie ma Plebanii, bo ona nie gra z jakieś dziesięć lat i nie ma w telewizji coś takiego, jak ja go zobaczyłem nawet na przysłowiową minutę, to po prostu się ucieszyłem, bo pan Dariusz po prostu jest wspaniałym aktorem i też nie spodziewałem się, że go tu zobaczę, także bardzo miłe zaskoczenie. I wspomniałem już o tym, że aktorzy cierpią trochę przez głupotki fabularne, które się wydarzają, to może teraz właśnie coś o tym. Z takich mniejszych rzeczy, jakie są, to choćby Piotr Głowacki, grający dyrektora. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, żeby pan dyrektor wyglądał tak, jak wyglądał, był taką postacią, jaką był, ale po prostu nie chciałbym za żadne skarby mieć takiego dyrektora szkoły. Absolutnie nie. To po prostu jak ja słyszałem, jak pan dyrektor czasami się odzywał, to mnie strasznie cringe strzelał. Naprawdę, to tak solidnie. Ale to i tak nic. To i tak nic w porównaniu z tym, co się stało z postacią Małgorzaty Foremniak, czyli panią wiceministrą Łucją. Bo tak szybko przypominam, cały film jest o tym, że Świeży i ta jego ekipa, którą sobie zebrał, chcą włamać się do budynku ministerstwa i zmienić wyniki matur. Świeży dlatego, że chciałby zostać rok dłużej w szkole, a ci pozostali, żeby zmienić wyniki matur na lepsze, żeby ją w końcu zdać. I w trakcie filmu w pewnym momencie dzieje się pewien plot twist związany właśnie z panią minister Łucją i ten plot twist jest tak chory, jest tak głupi, bezsensowny i tak cringe'owy, że po prostu może najlepiej już nic nie powiem, bo musiałem zacząć tutaj się denerwować, a nie chcę się denerwować. Ten plot twist jest po prostu głupi, bezsensowny i cringe'owy i błagam, nie wracajmy już do tego tematu. Przejdźmy już do innych głupotek, bo jeszcze kilka takich mam, a tą już po prostu zostawmy. Niestety będzie trzeba pozostać w temacie rzeczy znikąd, bo tam dzieją się rzeczy znikąd i jedna zirytowała mnie bardzo mocno. Mamy dwie sceny w trakcie tego filmu, gdzie Przemek Pro gra swój koncert. I pierwsza z tych dwóch scen, która zgrywa się na początku filmu, ona zostaje faktycznie dobrze wyjaśniona, dlaczego to w ogóle się zadziało, skąd to jest, dlaczego ten Przemek Pro faktycznie gra koncert. Jest to wyjaśnione dobrze i też w ogóle całkiem dobrze wygląda. Ale drugi koncert Przemka Pro, który jest istotny dla fabuły, dzieje się totalnie znikąd. Nagle Przemek respi się w losowym miejscu i zaczyna śpiewać, co Ja po prostu nie mam słów na to. Nie mam słów na to, bo no to bardzo zepsuło zakończenie. Bo to zakończenie nie jest absolutnie wyjaśnione, tylko po prostu problem zostaje rozwiązany tak znikąd w kilka sekund i tyle. Zresztą w ogóle jak chodzi o rozwiązywanie problemów, to tam często mamy takie coś, że jest problem i po dziesięciu sekundach ten problem zostaje rozwiązany. I tak z każdym kolejnym problemem, który napotykają nasi główni bohaterowie w trakcie przygody. Więc jak już były kolejne problemy, to ja miałem takie, a zaś to rozwiążę. I jeszcze w ogóle, żeby te problemy były rozwiązane w jakiś ciekawy w miarę sposób. A nie dość, że tego było za dużo, bo co chwilę było właśnie, jakby jakiś problem był rozwiązywany, to jeszcze te rozwiązania były takie naprawdę najprostsze, jak tylko się da. I przez to też ja nie mogłem się trochę zagłębić w całą tą akcję. No bo jeżeli pojawił się problem i on po dziesięciu sekundach został rozwiązany i to już bardzo proste, i przechodziliśmy do kolejnej rzeczy, która też był problem i dziesięć sekund później już został rozwiązany, to ja się w to w ogóle nie wkręcałem. I po prostu już miałem dosyć i chciałem, żebyśmy dotarli do końca i właśnie też niestety zostało to rozwiązane w bardzo prosty sposób, niewyjaśniony sposób, znikąd i też w kilka sekund, więc, więc bardzo ciężko. Dobra, czy było w takim razie aż tak źle? No w sumie to nie. Dobra, miał te wszystkie właśnie problemy, o których powiedziałem, ale jeżeli byśmy ten film traktowali jako typowy odmurzacz, gdzie po prostu siadasz sobie, oglądasz, nie myślisz w ogóle na ten temat, tylko oglądasz, no to jest okej, jest jak najbardziej okej. I tak powiem wam, że myślę, że gdyby zamiast ekipowiczów dać tam prawdziwych aktorów, to oni by ten film faktycznie pociągnęli i że oni by zrobili z tego taki film, że gdyby faktycznie poleciał gdzieś w telewizji w niedzielę, akurat jest niedziela, jak to nagrywam, albo poleciał na Netflixie, to naprawdę bym nawet kątem oka zobaczył, usiadł nawet na chwilę przed telewizorem i sobie popatrzył i może nawet bym się dobrze bawił. Może. No i to chyba w sumie tyle, co chciałem powiedzieć, także to już będzie na tyle w tym odcinku, także jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i napiszcie w komentarzu, co myślicie. Po prostu standardowo, komentarze są do waszej dyspozycji, piszcie co chcecie. Zapraszam. Klasycznie też dziękuję wszystkim wspierającym za wsparcie, a jeśli ktoś z was nie dołączy do tego grona, no to zapraszam serdecznie, link macie w opisie. No i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach, myślę, że już w czymś raczej normalnym, czyli Gwiezdne Wojny i Marvel, chyba odskoczy mi na razie starczy, chociaż nie wiem, zobaczymy. Także w takim razie trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa.